Tak na co dzień jestem dziecko.
Chuj! Mam super dar, a w sercu serca.
Miraculum Harim.
Tylko nienawiść pokona miłość. Chloe, przecież wiesz, że nie lubię dawać.
To jest petycja przeciwko męczeniu Żydów.
Od chwili, gdy ich ślubna przywiozła kareta, Tadeusz miał myśl jedną. Myśl ta to mineta.
Ojej, niezły wiersz miłosny.
Operacja rozpo rozpoczęta.
Idealne. Miłość jest jak baseball. Albo masz dobrą strategię, albo wygrywasz, a jak dobrze wycelujesz, to przegrywasz.
Tak.
No to, no to,
Masz rację. Muszę zrobić Adrienowi k... Możecie sobie pomagać, faceta. Dlaczego akurat ja? Dlaczego wcześniej nie wpadłam sosny na to, na to, na to, na to?
Mogę powiedzieć jej to w k***u. Kocham cię.
Czy zostaniesz moją
Prostatą.
Jakże wiele złudnej nadziei. I jeszcze więcej, więcej rozkiegłowa. Leć do niego, moja mała Akumo.
Leci maleńka!
Nikt więcej nie zakocha!
Widziałam już gdzieś wcześniej tę kotkę. To
Aha, a, trzeba zniszczyć wszystko! Do, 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 do. Nie jestem kim, jestem mroczek!
A ty to dla mnie jebana faja.
Ale to nie znaczy, że możesz się mścić na ryżu.
Bo za chwilę Elitka
Może chciałabyś...
Zmuchnąć świeczkę?
Zostaw mnie, ty dziwko!
Czarny kocie, zabierz im
Z przyjemnością. Nareszcie seks.
A co ty najlepszego wyprawiasz? A ja nie mam zielonego pojęcia!
Zaczekaj! Muszę ci coś powiedzieć.
Wyszła nowa nuta.
Tak cię to śmieszy, tak?
Śmieszy cię to.
Koniec.